Hej, cześć, siemano, z tej strony Prozure, słuchajcie, dzisiaj to już jest któryś film z rzędu. Ja się trochę odsunę, żeby być delikatnie bardziej oświetlonym. O tak, tutaj sobie usiądę, bo... O, czekaj, mikrofon, chodź tu, wiem, że znowu robię to na wizji, przepraszam, nie wiem w jakiej kolejności wrzucam ten odcinek, ale to już jest trzeci nagrany dzisiaj, więc słuchajcie, lecimy z tematem. Już się mogę delikatnie świecić, ale naprawdę mam za oknem 32 stopnie. A lato, witamy cię serdecznie. Kto ma powyżej 30 stopni, niech zostawi lajka. Kto ma poniżej 30 stopni, niech zostawi lajka. Kto ma, kurde, powyżej 40 stopni, zostawcie komentarz, bo to jest jakaś przesada. 4 dychy było u mnie chyba we wtorek, u mnie w Zielonej Górze i myślałem, że umrę. Dzięki pogodo, jest wspaniale, czuję się świetnie. A dzisiaj pokażę wam proces powstawania w sumie awataru JJ-ki. Nie wiem, czy już jest w użyciu, ale tak. Słuchajcie, bardzo, bardzo dziękuję ci JJ-ko i Farellowi, bo to też gdzieś on zainicjował za to, że mogłem to narysować. Słuchajcie, bardzo, bardzo przyjemny projekt po raz kolejny. Świetnie się bawiłem. I zrobiłem go bardzo podobnie jak w przypadku właśnie projektu dla Farella. Czyli najpierw line art wzorowany na zdjęciu, oczywiście, żeby jak najbardziej uzyskać podobieństwo. Kolorystykę również wykonałem w Adobe Animate. Tym razem postawiłem na bardzo mocno pastelowe kolory. Powiem wam, że też zauważyłem jedną rzecz. Jeżeli robicie obrysy, mocne, twarde obrysy wokół postaci, to to się nie sprawdza i to nie jest do końca prawda. To jest trochę wtedy przekłamane. Do czego zmierzam? JJ-ka miała takie bagowe spodnie, chociażby, to jest dobry przykład. Trochę bagowe spodnie, perspektywa była też trochę tak od przodu, od dołu, więc tak troszkę nie wiedziałem, jak to ugryźć. Aczkolwiek w przypadku rysowania bagowych spodni, jeżeli obrysowujecie je jeden do jednego, one wydają się mega wielkie i strasznie pogrubiają nam dół naszej postaci, co też było potem problemem w wersji finalnej. Więc od razu protip dla wszystkich, którzy tworzą ilustracje w Photoshopie. Używajcie narzędzia formowanie, żeby potem delikatnie wciąć i uszczuplić postać, bo to niesamowicie pomaga nadać jej kształt, nadać jej podobieństwo i dodać jej to, jak faktycznie powinna wyglądać. To też zrobiłem potem w finalnej wersji, ale do tego przejdziemy później. Słuchajcie, sam line art zajął mi naprawdę niewiele czasu, bo tym razem postawiłem na po prostu położenie sobie obok zdjęcia i staranie się odwzorować jak najlepiej się da właśnie JJ-kę. I powiem wam szczerze, że bardzo podobał mi się koncept rysunku, ponieważ zdjęcie było wprost zaczerpnięte z Instagrama, bardzo podobały mi się kolory, no serio, kolorystyka była świetna i podobało mi się to, że tło będzie się zgadzało z szkłami w okularach, więc wiedziałem, że to już będzie taka fajna właśnie instagramowa kolorystyka, przejście od niebieskiego do różu, przez taki pomarańcz lekutki, przez krem. Strasznie lubię ten motyw tego gradientu i to mi się świetnie wpasowało w całość, więc tak jak mówię, prosty line art w Animate poszedł jak z płatka. Kolorystyka również poszła bardzo szybciutko i potem przyszedł czas na zabawę. Powiem wam tak, ja się cały czas uczę tego stylu, więc pewnie będzie tu mnóstwo błędów, aczkolwiek mam nadzieję, że w tej pracy widać już fajnie wypukłości, że widać dokładnie, gdzie jest polik, gdzie jest czoło, czemu tu jest wklęśnięta, czemu tu jest wypuchnięte i tak dalej. Staram się tego uczyć, staram się w tym rozwijać i robić to jak najlepiej. W Photoshopie było najwięcej zabawy i w Photoshopie jakby no, na logikę zeszło 3/4 pracy, bo tam trzeba było wszystkie dołki zawężyć, a wszystkie wypukłości uwypuklić. Więc tak, powiem wam, miękkie pędzle i formowanie to jest wasza nadzieja i wasz pomysł na to, jak rysować takie prace. Ponieważ formowaniem zawsze możecie poprawić sobie perspektywę, zwężyć twarz, jeżeli jest za szeroka, zaciągnąć trochę włosy, jakieś loki dodać i tak dalej. Słuchajcie, starałem się, żeby ta praca nie była taka mega rozmazana, aczkolwiek w finalnej wersji będziecie mogli zobaczyć, że pół na pół się to udało, ponieważ góra jest zarysowana spoko, aczkolwiek jest rozmazana skóra twarzy, jest rozmazana bluzka gdzieś tam przy rękach. Wiem, że ta ręka, która się trzyma tutaj na dole, jest trochę za bardzo koścista, tam troszkę przegiąłem z cieniami i to bez bicia się przyznaję, ponieważ w finalnej wersji to poprawiłem, aczkolwiek na nagraniu tego nie mam. Podczas pracy nad tym rysunkiem tego nie zauważyłem kompletnie, dlatego pokażę wam też wersję potem już jak była skończona, ale przed poprawkami, czyli jak była troszkę grubsza niż planowałem i potem po poprawkach, jak już ją uformowałem, jak była już szczupła, fajna i podobna do siebie. Ja też mam tendencję, słuchajcie, do tego, że ciężko mi jest narysować podobną dziewczynę. Nie wiem dlaczego facetów rysuje mi się tak, nie mam pojęcia. Kobiety z obserwacji rysuje mi się gorzej, bo albo przegnę gdzieś z rozmiarem piersi, albo przegnę gdzieś z cięciem w talii i tak dalej. Chyba w rysunkach moich idealizuję daną osobę, albo właśnie w drugą stronę przegnę i niechcący dodam jej kilogramów. Faceta to nie jest aż tak widoczne, zawsze możecie mu trochę dowalić łapy, dowalić klatę, zwężyć talię i facet powie, no a kobietę delikatnie coś nie zrobicie nie tak, no na pewno nie, no daj spokój, pracowałam na ciało, <laughs> żeby nie było, nie mówię, że tak było przy JJ-ce, nie było takiej opcji, bo teraz żeby nie było, że coś gadam. Nie, to nie było, to w ogóle bardzo płynnie poszło to zlecenie, bardzo, bardzo przyjemnie, poprawki też przyjemnie wlazły, także wszystko super, ale mówię, że często na swojej obserwacji wiem, że wam dziewczyny częściej zależy na tym, żeby was odwzorować idealnie tak, jak macie ciało w rzeczywistości, z tego względu, że wy sobie na to ciało pracujecie tak, żeby wyglądało perfekcyjnie tak, jak chcecie, a facet często jak chodzi na siłownię, jest wycięty, czy ma łapy, to on nie będzie płakał, że ktoś mu narysuje o 2 cm większego bica i wygląda na bardziej dzikowanego i napompowanego. Serio, to tak nie działa. Więc facetów jest łatwiej narysować, kobiety trudniej, aczkolwiek zlecenie, tak jak mówię, było naprawdę przyjemne. Oczywiście, tak jak mówiłem, cienie miękkie, pędzle miękkie, miękka gumka, żeby potem domazać delikatnie i wyrównać wszystko. Największy problem miałem z kolorystyką, aczkolwiek kolorem selektywnym wybierałem sobie, pozycjonowałem i rozwarstwiałem wszystko, tak żeby finalnie kolorek był właśnie ten instagramowy, pastelowy, przyjemny. Mam nadzieję, że wam się podoba, możecie skomentować. Teraz macie przed i macie oczywiście też po moich poprawkach już tę gotową wersję. Mam nadzieję, że podobną do siebie. Na Instagramie była ona widoczna już jakiś czas temu, aczkolwiek długo się wahałem, że z dodaniem tego filmu, ale kiedyś trzeba go po prostu było zmontować i wam pokazać. Tyle. Więc dzięki jeszcze raz JJ i Farell za wspaniałe zlecenie. Mam nadzieję, że rysunek będzie służył albo już służy, jak to wrzucam. I cóż, mam nadzieję, że wam się Prozuraki podoba. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zapraszam was do zostawienia suba. Animator versus grafik wchodzi już na dniach. Teraz musimy z Darią trochę ogarnąć się z chatą i tak dalej, ponieważ Darii skończył się urlop. I niestety też się skończył urlop, trzeba zapierdzielać z pracą, robić dla was projekty i robić projekty dla klientów. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten krótki taki making ofik wam się podobał. Wiem, że w tym tygodniu trochę bardziej tak merytorycznie lecę z tematem, nie ma takich śmiesznych wstawek, ale na pewno jeszcze będą, jeszcze się pojawią.
ponieważ w tym tygodniu dużo materiałów leci na kanał. W końcu są wakacje, cholera, mamy lipiec, także dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!